Yeah, uh-huh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, uh-huh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, uh-huh, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah, uh-huh, screaming last night. When I pulled off the lot, that's
Siemaneczko, z tej strony Cyrtafix. Dzisiaj Wietnam, wojna, wojny w Wietnamie. Gramy, nie wiem nawet jaka to jest mapa, to jest Bad Company dwa Wietnam. Wietnamstwo, Wietnamstwo. Jeśli macie Bad Company, to zalecam, wymagam, rozkazuję wam zakupić. Wietnam jest, jest chyba dwieście razy fajniejszy niż samo Bad Company. Och, ty skurczysynu. Gram medykiem. Dużo osób gra medykami tutaj. Ale bardzo mało osób podnosi, nie ma czegoś takiego jak, nie wiem, graliście w trójkę. Jeśli gracie w trójkę, graliście, to, to tutaj nie uświadczycie wartki, kurde, nie mogłem podejść pod skórę, wartkiego podnoszenia, coś w stylu defibrylatora. Znaczy tu nie ma defibrylatora, tylko jest strzykawka. E, oczywiście nie powiedziałem, nie nadmieniłem. Gramy tryb Rush one to one chyba. Gramy tryb Rush, znaczy tu jest gorączka, ale to Rush, yy, szturm w trójce. Wow, podnieśli mnie. Cofam to, co mówiłem o podnoszeniu. Dobra, jednak wracam do tego, że nie mogłem zlokalizować przeciwnika. Wietnamskie szczerwa mnie zabijają. No ale nic, ci co mają Bad Company dwójeczkę, kurde, snajper na plecach, snajper na plecach, nie blokuj. Yy, ci co mają Bad Company dwa, naprawdę zalecam, zalecam, zalecam zakup tego fajnego dodatku, bardzo fajnie się gra w dżungli. Ciężko jest, w ogóle ciężko jest dojść do przeciwnika tutaj, jak wszyscy się staną w krzakach i udają człowieka krzaka, naprawdę. Masakrycznie. Często się patrzy na przeciwnika i go nie widzę. No nie da się wejść pod górkę, no co to ze mnie za Amerykanin. Rzucę granat, sprawdzimy. Grandzichem gram, M jeden Grant. Kurde, dam radę. Wstawaj, wstawaj. Strzykawkę trzeba chwilę odczekać, aż... Nie, ten akurat... Strzykawka ma do tego... Widzę, że miotacz ognia w, w cenie. I to jest fajna broń właśnie, miotacz ognia. Tylko trzeba się nauczyć nim wa- walczyć. Pod... <laughs> Okopy można fajnie przeciwnikowi wypalić. Kurde, nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem gdzie uciekać mam.
Nie wiem, czy oni nie są nad nami po prostu. Ciężko mi powiedzieć. Kurde, to mój granat? Ich granat? Mój? Kurde. Fajnie, widzicie, walka taka... Gdzieś tu się coś... O kurde. Strzelam grandę, mam zeza jak... nie wiem. Gdzie to jest cała mapa? Tylko, że to, to oczywiście tak się nie spali jej. Nie wiem, ja motaczem bardzo, bardzo niewiele grałem. W sumie jakby powiedzieć nic, a nic, ale widzicie, chłopaki szaleją. Palają wiochę. Kurde, nie, nie wiem nawet gdzie jest przeciwnik. No, mogę wam powiedzieć, że ja na przykład brakuje mi na pewno... O kurde, rzuciłem sobie granat. Brakuje mi na pewno bardzo po położenia się tutaj. O, podnoszą, podnoszą. Chłopaki. Giń, wietnamskie szczerwo. Gdzie jest nasz? Kurde, nie widzę go. Spadł, dobra. Pff, ale dałem ciała. A nie, to drugi mnie zabił, dzięki Bogu. <laughs> Ale ciała i, i tak, i tak dałem. No niestety mam ping dwieście pięć i to jest chyba serwer tak z najmniejszym pingiem jaki... Znaczy najmniejszym pingiem. W ogóle to jest jakikolwiek serwer. To jest jakikolwiek serwer w ogóle, który znalazłem, który mogę sobie pograć, bo nie by nie skłamać, to w nocy, nad ranem i w ogóle jest znaleźć, znaleźć fajny serwer, żeby... O, podnieśli mnie. Żeby, żeby sobie pograć, to naprawdę... Ła. Zabili czerwonego. Chciałem podnieść kolegę, ale oczywiście pierwsze co zrobiłem, to nacisnąłem wyrzucenie apteczki. Super. Giniemy po spalonym Wietnamie. Idą. Kurde, Grandzich, zawodzisz mnie. Albo moje palce zawodzą. Z tyłu snajper gdzieś siedzi. Kuryw. Nie wiem. Nawet nie wiem sk skąd. Trafił mnie raz ze snajperki na pewno. No, jakby to był hardcore, to bym się wkurzył, bo to byłoby... Na strzelacha bym był, kurde. O kurde, nie wiem gdzie się chować.
Mm. Chciałem go nożem machnąć. Wystarczy tylko trafić nożem i gościu pada od razu, nie ma żadnej animacji, ani cokolwiek. Ale niestety mam złą rękę. No kolego, gdzie ty jesteś z drużyny? Kurde, ale się zrespiłem. No gram grandem, więc mam osiem pocisków. Dobra, zaraz zmienimy. Widzicie, medyk co ma. Ten, tego M, M jeden A jeden, tak zwany Thompson. Zaraz, tylko szkoda, że nie ma okrągłego magazynka, tylko mam zwykłą. O, zwykły taki. Zwykłe takie dziadostwo. Kurwa, i tak nie mogę trafić. Nie wiem, co jest ze mną. Masz, suko, idziemy. Ło, ło. Kurde, myślałem, że to nasz, już nie wiem. Zgubiałem, widzieliście flamethrowerem, jak mnie tutaj przypalił. Miotaczem ognia, ale no nie wiem, myślałem, że to jest mój. Nie będę kłamał, myślałem, że to mój. Ja oczywiście nie dojrzałem, no bo co? Człowiek z ogniem, z latarką. Kurde. Gościu jest tam. Nvidia. Ha, kurde, lamusie. Nie mam teraz granta. Teraz to mogę sobie pruć. O, skończył się Dzień Dziecka, widzę. O, dobra, mamy. Więc jeszcze raz zachęcam tych, co mają Bad Company dwójeczkę, żeby sobie za raptem, nie wiem, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia dziewięć kupili kod i... No, o, wojna. Wojna zawsze jest taka sama, mogę wam powiedzieć. Gdzie tu kurde strzelają? Ja nie, powiem wam szczerze, nie grałem. Adam. Powiem wam szczerze, nie grałem tutaj Rusha na tej mapie. Grałem trochę podbój, Conquesta i jednak chyba jestem za Rushem, bo dosyć fajnie to fajnie wygląda niż, niż e, podbój, który no ogranicza się dosyć do kawałka tej spalonej ziemi. O kurde. Ciekawe, z której strony oni idą, bo nie wiem. Już chyba wiem. Mam nadzieję, kolego, że mnie osłonisz dupsko.
A my jesteśmy Wietnamczykami, nie? Czekajcie, nie to... Wyglądam jak Amerykanin. No ale okej, dobra. Ważne, że go zastrzeliłem. O Boziu. Z, z góry skądś. Tu oczywiście pociski przez to drewno przechodzą, więc schowanie się w budynkach czy w czymkolwiek to też jest takie... Schowam się, bo schowam, ale jak mnie dojrzy, to mnie zabije. Więc... Oj, nie zdążyłem. Ła. Z chęcią podnoszenia swoich zginąłem od granatu. Chciałem powiedzieć, że mało nie zginąłem z, z chęci z pomagania naszym, ale <laughs> jednak śmierć nadeszła szybciej niż ja mogłem przewidzieć. Nie jesteś z nami, kurde, jak chcę cię podnieść. Cię nie ma tak... Ła. Wypruł tutaj gościu. Się mało... Pod jedynką mam pistolet. Pod dwójką karabin główny. I matko boska, córko, no przenajświętsza, nacisnąłem jedynkę i przytrzymałem sobie spust, żeby zrobić serię. No, plus trzy do geniuszu. No nie, no po chuj się cofasz, gościu, kurwa. Widzicie, no. Od drużyny też wiele zależy, ale drużyna nie współgra, szczególnie moi. Zamiast ruszyć do przodu i strzelać, to ten mi się cofnął, przyblokował mnie i dupsko blade. Musiałem sklnąć go, bo psychicznie mnie nie wytrzymał. Trochę ostatnio zaniedbane są nagrywania na nasz kanał, nie wiem czemu w ogóle. Mam wrażenie, że to tylko ja mam nagrywać. Och ty ch... Nie wiem, jak tak szybko mnie zabił. No, ale widzicie, teraz to nawet już w kalendarzu nie muszę tego wymieniać, bo podnoszenie jest jak święta raz na rok. Tu, tu, tu. Kurde, tylko mi wyskocz z góry, to się... To jeszcze jest chyba tak, że wemką też można strzelać, nie trzeba go uzbroić. Ła, wybiegłem. Oczywiście jeden z góry, jeden z boku. Yy, tu bodajże jest tak, że, znaczy wiem, że w Bad Company jest tak, że jak jest M-ką w budynku i się zawali budynek, oczywiście tam się da wszystkie zawalić budynki, to M-ką wybucha. Yy, tutaj yy, trafiłem go. Tutaj bynajmniej budynki to są wietnamskie myśl technologiczna, więc tutaj to budynki to są raczej takie, hmm, jak dla powodzian.
O kurde, od boku ja strzelam sobie w wemką. E, no i się budynki raczej nie walą, no to lecę to jest drewniane coś, myśl konstrukcyjna Wietnamu. A tak to pff, można chyba strzelać nawet w M-koma i jego po prostu rozpiździć w ten sposób. To chyba ostatnie są. No, tak przed każdym rozpoczęciem gry i po każdym tym, i po każdym zakończeniu jest jakiś taki tam opis czegoś tam, że wojska, coś tam, coś tam, coś tam, jak słyszycie. Ale no nieważne, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że będziecie oglądać i do usłyszenia. Miłego dnia, to rano nagrywamy. Elo, elo.